Spółka Facebook zmieni nazwę na Meta. Do kiedy potrwa hossa na rynku kryptowalut i jakie będzie jej zakończenie? Crypto kropka com rozpoczyna globalną kampanię. Coinbase bardzo mocno, jeżeli chodzi o wyniki wyszukiwań w App Store. Cześć, z tej strony Maciej, witam serdecznie na moim kanale. Kolejna pobudka z krypto ekipą. Mamy dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio, dwudziestego dziewiątego października, a my lecimy z naszymi tematami. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, nie zapomnij zostawić subskrypcji, dzwoneczka, po to, żeby być na bieżąco z tym wszystkim, co bardzo szybko i bardzo dynamicznie dzieje się na rynku kryptowalut. A jeżeli uznasz, że te wideo było wartościowe, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Oczywiście przypominam, że nie jestem doradcą inwestycyjnym i wszystko, co mówię na moim kanale, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Dzisiaj mam dla Was bardzo dużo wydarzeń, dlatego że dzieje się naprawdę, naprawdę dużo, ale porozmawiamy sobie również o fundamentach, porozmawiamy sobie o tym, kiedy może zakończyć się hossa na rynku kryptowalut i zestawimy dwie bardzo duże opinie dwóch dużych graczy z tego rynku. Jeżeli jesteś zainteresowany, łapa w górę i lecimy z naszymi tematami. Oczywiście na początku zapraszam na naszą stronę internetową. Tutaj cały czas wlatują materiały i od Daniela, i od Piotra, a więc wszystkie newsy z Play and Earn, z N F T. Ode mnie macie ostatnio kryptomyśli. Często pytacie, w jaki sposób ja realizuję swoje zyski, jakie ja mam podejście do realizacji, więc zrobiłem taki film z podsumowaniem moje kryptomyśli czternaście. Myślę, że warto obejrzeć. Oczywiście jest to moja prywatna strategia, która nie musi działać dla Ciebie, ale warto z tym się zapoznać, żeby zobaczyć, jakimi zasadami ja się kieruję i być może weźmie, weźmiesz z tego coś dla siebie. Także warto sprawdzić i warto na naszą st-, stronę zaglądać. Pamiętajcie też o newsletterze. Raz w tygodniu wysyłamy do Was podsumowanie. Dobra, lecimy sobie na CoinGecko. Słuchajcie, na Bitcoinie było burzliwie. Y, mamy taki mały roller coaster. Dzisiejsza cena sześćdziesiąt tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt osiem dolarów. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie, słuchajcie, na ostatni tydzień, y, tak jak widzicie, istny roller coaster. Spadaliśmy z poziomu prawie sześćdziesięciu czterech tysięcy dolarów. Spadliśmy sobie tutaj na sześćdziesiąt, potem znowu wróciliśmy prawie na sześćdziesiąt cztery, potem był bardzo mocny spadek poniżej sześćdziesięciu, a więc tutaj poszliśmy na pięćdziesiąt osiem tysięcy pięćset i teraz gdzieś tam odbiliśmy i znajdujemy się w tym miejscu i jesteśmy dziewięć procent od ostatniego A T H, które było właśnie dziewięć dni temu i było na poziomie sześćdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów. Oczywiście altcoiny radzą sobie różnie, dominacja bitcoina lekko spadła, jesteśmy na poziomie czterdzieści dwa i dwa procent, natomiast dużo altcoinów radzi sobie dobrze, natomiast stety czy niestety, słuchajcie, znowu zaczynają rosnąć shitcoiny. Wiem, że jedni się cieszą, inni nie.
No i słuchajcie, tak jak w ostatnim czasie wiele altcoinów też krwawiło, no to bardzo dobrze radzi sobie Dogecoin, a Shiba Inu bije w ogóle, słuchajcie, wszystkie rekordy. Ostatnio na Twitterze zapytałem Was, która pozycja jest dla Was game changerem, a więc y, która pozycja jest dla Was najważniejsza podczas tej hossy. No i słuchajcie, bardzo wiele komentarzy, naprawdę tutaj praktycznie wszędzie piszecie mi o Floki. Y, natomiast zobaczcie, ile tego jest. Oczywiście tutaj piszecie o Floki Inu, ale ile Floki jest, to widzimy. Floki Inu, Floki Mask, Shiba Floki, Baby Moon Floki, Floki Swap, Floki, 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 Floki i T P i T D. Także tu się dzieje bardzo dużo. Natomiast oczywiście ja jestem taką osobą, która gdzieś tam nie kupuje takich pozycji, gdzieś tam jestem obok. Oczywiście zgadzam się z Wami jak najbardziej, że spekulacyjnie można na tym zarobić. Tak jak Wam obiecałem, pochylę się nad tym Floki. Jak chcecie, żebym miał jednego shitcoina w portfelu i będzie niektórym raźniej, no to zobaczymy, gdzieś tam w weekend do tego usiądę. Natomiast obecnie rynek wygląda, słuchajcie, tak jak wygląda. Natomiast tak jak wiecie, ja systematycznie staram się realizować zyski. Ostatnio bardzo duża realizacja właśnie na pozycji one inch. Realizowaliśmy tutaj dwa poziomy. Obecna cena jest poniżej tych dwóch poziomów, które realizowałem. Ale dlaczego to zrobiłem i dlaczego ja działam właśnie tą strategią, nie będę tego powtarzał, bo to wszystko macie w filmie. Dobra, zobaczmy sobie, co się dzieje, słuchajcie, na indeksie Fear and Greed. Spadliśmy, jesteśmy na poziomie sześćdziesiąt, byliśmy już na poziomie nawet czterdzieści jeden, a więc przy tym spadku na Bitcoinie poniżej sześćdziesięciu tysięcy dolarów znowu na rynku włączył się strach. Obecnie poziom sześćdziesiąt i gdzieś tam idziemy, idziemy ku górze, dlatego że Bitcoin również odbił. To, co nas interesuje, to oczywiście alt sezon. Zaglądamy co jakiś czas na blockchain Center Net. Tak jak widzicie, idziemy tutaj w kierunku tego alt sezonu. Jesteśmy gdzieś tam na poziomie sześćdziesiąt jeden, natomiast żeby można było powiedzieć, że jesteśmy w alt sezonie, to muszą być te kolory. Oczywiście, jeżeli gdzieś tam posługujemy się tym wykresem i zgadzamy się właśnie z taką formą oceniania, czy jesteśmy w alt sezonie. Jest to, jeżeli chodzi o mnie, ja uważam, że pójdziemy w kierunku alt sezonu, uważam, że y, będzie jeszcze hossa, natomiast słuchajcie, dzisiaj chciałbym również zestawić Wam dwóch dużych graczy, dwóch bardzo wartościowych moim zdaniem graczy z tego rynku i pokazać Wam, że dzisiaj tak naprawdę nikt nie wie, w którym kierunku pójdziemy, dlatego tak jak wiecie, ja staram również się y, gdzieś tam zabezpieczyć przed wszystkim. Oczywiście codziennie pytacie mnie, Maciek, jak długo potrwa hossa, czy będzie ten alt sezon. Y, moim zdaniem, tak jak mówię, będzie, ale ja każdego dnia swoimi ruchami szykuję się na ten najgorszy scenariusz po to, żeby rynek mnie nie zaszko-, nie zaskoczył. Oczywiście gdzieś tam tego nauczyło mnie doświadczenie. Jeżeli chodzi o pierwszą osobę, to jest oczywiście Willy Woo, który stwierdził, że hossa na Bitcoinie również w dwa tysiące dwudziestym roku. Uważa, że Bitcoin przebije sto tysięcy dolarów i to się absolutnie również pokrywa z tym, co mówi plan B, a więc z tym modelem, który często pokazujemy, modelem Stock to Flow, który gdzieś tam na razie można powiedzieć, że się sprawdza. Natomiast sam Willy Woo jest jedną z tych osób, które ja obserwuję, jeżeli chodzi właśnie o wykresy, o to, co mówi o Bitcoinie. No i oczywiście on stwierdził, że hossa na rynku kryptowalut może trwać jeszcze przez kolejny rok.
W nowym wywiadzie właśnie tutaj na temat fundamentów Bitcoina stwierdził, że długoterminowi hodlerzy, posiadacze Bitcoina są znacznie bogatsi niż w poprzednich, w poprzednich cyklach byka. I to się absolutnie zgadza. Jeżeli ktoś hodluje Bitcoina długoterminowo, przetrzymał hossę w dwa tysiące siedemnastym, nie sprzedał, przetrzymał bessę, nie sprzedał, no to teraz rzeczywiście ten jego portfel bitcoinowy jest na dużo większym plusie niż podczas tego A T H w roku dwa tysiące siedemnastym, kiedy Bitcoin był w okolicach dwudziestu tysięcy dolarów. Jak najbardziej tak to się zgadza. A więc tak jak widzicie, zarówno Plan B, jak i Willy Woo twierdzą, że ta hossa jeszcze potrwa. Wiele osób zwraca uwagę na to, że możemy tutaj pójść gdzieś tam do czerwca. Natomiast słuchajcie, również jedną z osób, którą obserwuję, jest CryptoBird. Mam nadzieję, że oglądaliście ostatnio właśnie u Stanowskiego, także myślę, że razem z panem Paragrafem dali fajną wartość na rynku kryptowalut. No i oczywiście wiele osób pytało CryptoBirda, po co poszedł do tego programu. On tu napisał, że celem było nie zachęcenie, a właśnie zniechęcenie laików do kupna kryptowalut w następnych dwóch, trzech miesiącach, żeby nie potracili majątków życia po tym, jak dołączają na ostatnią i najbardziej hardkorową fazę tej hossy, gdzie dziewięćdziesiąt pięć procent ulicy traci cały majątek. Z tego, co mówi CryptoBird, z tego, co pisze na, na Twitterze, uważa on, że ta hossa skończy się w ciągu dwóch czy trzech miesięcy. Natomiast wielokrotnie na Twitterze i również podczas tego ostatniego wywiadu stwierdził, że rzeczywiście on liczy na to, że kapitał z Bitcoina przeniesie się na altcoiny, czyli że będziemy mieli ten alt sezon. Tak jak widzicie, opinie są podzielone, nikt nie ma szklanej kuli, dlatego ja, tak jak wiecie, staram się przygotować na każdy, na każdy scenariusz. Jeżeli oczywiście dojdzie do sytuacji, że będziemy mieli duży alt season, że Bitcoin pójdzie w okolicach stu tysięcy, czy pójdzie po nowe A T H, co spowoduje, że altcoiny będą strzelać. Ja również, tak jak wiecie, będę cashował swoje portfolio, zostawiam sobie tylko fundamenty, zostawiam sobie tylko pozycje fundamentalne, a większość moich altcoinów cashuję do stablecoinów po to, żeby zabezpieczyć swój zysk. Nie będę patrzył na to, w jakim miejscu jest rynek, ale będę patrzył na to, w jakim miejscu jest mój portfel. Jeżeli zobaczę, że gdzieś tam te wyniki będą lepsze niż podczas tego, tej pierwszej odsłony alt sezonu, którą mieliśmy sześć miesięcy temu, no to absolutnie będę tutaj poziomami swoje y, gdzieś tam pozycje cashową. Natomiast nie będę o tym mówił, bo macie to wszystko w tym filmie, wiecie doskonale, jaka jest moja strategia. Natomiast chcę Wam pokazać, że tak naprawdę wiele osób mówi co innego i dzisiaj nie ma jednej osoby, która rozrysuje Wam na wykresach, gdzie pójdzie rynek, bo ty, tego nie wie nikt. Przez to, że rynek jest właśnie cykliczny, można pewne rzeczy odczytywać, można wiedzieć pewne rzeczy, ale przez to, że rynek jest niestabilny i jest gdzieś tam, yy, można powiedzieć, zaskakujący, mamy tutaj dużo możliwości i rynek często lubi robić odwrotnie, niż spodziewają się tego inwestorzy. Natomiast chciałbym, żebyście mieli taki obraz, żebyście wiedzieli, w jaki sposób to może wyglądać i żebyście wiedzieli, że zdania są również jak najbardziej, słuchajcie, podzielone.
Lecimy sobie dalej. Tutaj oczywiście jest takie y, zdjęcie, jak tak naprawdę postępuje, słuchajcie, wie-, większość osób na rynku. Ja również to wielokrotnie y, pokazywałem. Y, gdzieś tam trzeba w, pe-, w pewne rzeczy sobie w głowie poukładać i trzeba zrozumieć, że dzisiaj sentyment, strach, psychika to są te rzeczy, które absolutnie rządzą tym rynkiem. Oczywiście dodajemy do tego bardzo mocne i bardzo pozytywne wydarzenia, które dzieją się na rynku. Dodajemy te negatywne i to wszystko razem powoduje, że mamy takie, a nie inne ruchy na kryptowalutach. No i słuchajcie, tak jak CryptoBird powiedział, ja się również z tym zgadzam, mówię o tym od początku, że niestety, ale osoby, które są na tym rynku na chwilę, które nie mają edukacji, po prostu tracą. Dlaczego? Dlatego, że dołączają do rynku właśnie w tych momentach, kiedy rynek jest przewartościowany, kiedy wiele pozycji jest na A T H, ale wtedy jest dużo, dużo informacji w social mediach o kryptowalutach i wtedy kupują. No i oczywiście jest pokazane, że tu bierze się profity, a więc, że sprzedaje się na spadkach, że sprzedaje się z minusem. Nie róbcie tak, warto być na rynku długoterminowo, warto się edukować. I jeszcze raz podkreślam, to co moim zdaniem jest dzisiaj najważniejsze, to powolna, ale jednak edukacja, uczenie się i przede wszystkim trzeba dać sobie czas. Dobry gracz, dobra osoba, która chce na tym rynku zarabiać długoterminowo, czy działać na tym rynku długoterminowo, czy oszczędzać w kryptowalutach długoterminowo, musi dać sobie na to czas. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście dzisiaj bardzo ważne wydarzenie dla całego ekosystemu Wavesa. Tak jak wiecie, ja w tym ekosystemie jestem od dawna. Robiłem Wam filmik na temat akcji, które tu nadchodzą. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o mnie, dwieście trzydzieści trzy bilety udało mi się tutaj właśnie pozyskać. Będzie losowanie, zobaczymy, ile z tego uda się wylosować. Dzisiaj będzie to losowanie, z tego co wiem, o godzinie czternastej. Mamy czternastą dziesięć, a więc zapewne już jest po losowaniu, więc będzie można sprawdzić, ile biletów kto dostał. Natomiast dzisiaj, tak jak wiecie, mówiłem to w pobudkach, moim zdaniem Waves robi duży krok do przodu. To wszystko, co dzieje się na Wavesie, oczywiście brakuje tu marketingu, brakuje tutaj pompki, ale moim zdaniem jest to ekosystem, który jeszcze namiesza i włączy się tutaj do walki o bardzo dobre wyniki. Na pewno jedną z pozycji z tego ekosystemu, która dla mnie jest obowiązkowa i gdzie zwiększam cały czas swoje pozycje, jest to token Neutrino N S B T. Tutaj oczywiście stejkuję go na Wavesie. Co jakiś czas wpadają naprawdę bardzo dobre nagrody. Ostatnio zostały wypłacone bardzo bycze, sowite dywidendy. Także nie tylko Waves, nie tylko Swap, ale również Neutrino, nie tylko U S D N, a więc stablecoin należący właśnie tutaj do Wavesa. Warto się temu przyjrzeć. No i pytaliście mnie, na której parze dodałem płynność na Wavesie, żeby pozyskać właśnie te tokeny, które będą należały do giełdy Waves, a więc ja dodałem tutaj parę U S D N do U S D T i zobaczymy, jakie tu będą naliczenia. No i oczywiście, słuchajcie, najważniejsza wiadomość z wczoraj to zmiana nazwy przez spółkę Facebook na Meta.
Idą w kierunku Metaverse. Wiele osób już tutaj gdzieś tam łączy kropki i widzi tak naprawdę, w którym kierunku idziemy i ja się z tym absolutnie zgadzam. Oczywiście sam Facebook dalej będzie Facebookiem. Chodzi tutaj o całą tą spółkę, w którą wchodzi tak naprawdę, w skład, w której wchodzi wiele tutaj różnych podmiotów. Natomiast słuchajcie, przedstawili wizję Metaversum, a więc coś, o czym my mówimy od dawna. Wirtualny świat, kryptowaluty, N F T, ku temu idzie Facebook i to się absolutnie będzie działo. Tak jak napisałem na Facebooku, moim zdaniem jest to wydarzenie absolutnie przełomowe. Warto dlatego gdzieś tam korzystać z tego ekosystemu, dlatego również ja przeglądam również różne metaversy, staram się inwestować właśnie w projekty Play and Earn po to, żeby gdzieś tam w przyszłości czerpać z tego zyski. Na pewno duży news, od jakiegoś czasu się o tym mówiło, że to będzie, słuchajcie, absolutnie, absolutnie ten kierunek. Jeżeli chcecie trochę o tym posłuchać, to ostatnio zrobiłem rozmowę z Krzysztofem Bochenkiem z projektu AdShares, jest na moim YouTubie. Zobaczcie, co Krzysztof powiedział, czym będzie zajmować się AdShares i co chcą robić w tych różnych metaversach. Naprawdę fajna rozmowa, nie tylko o samym AdSharesie, ale również o tym, co działo się w Dubaju. Moim zdaniem warto posłuchać. Natomiast na pewno ważna rzecz, poczytajcie sobie również, jaki tutaj Facebook ma stosunek właśnie do tego, co ma się dziać. Lecimy sobie dalej. Oczywiście te dobre informacje z Facebooka, również są dobre informacje z Coinbase'a, który jest na pierwszym miejscu właśnie w App Store. Słuchajcie, tak to wygląda. Przegonił tutaj TikToka, przegonił Instagram, a więc również widać, że gdzieś tam wiele, wiele, wiele naprawdę pozycji kryptowalutowych, wiele firm kryptowalutowych jest teraz na ustach całego świata. To, co dzieje się w F T X-ie, to, co dzieje się w Crypto kropka com, to, co dzieje się w Coinbase'ie, to, co dzieje się w Binance'ie, to, co dzieje się na Facebooku, to wszystko pokazuje, że jesteśmy teraz absolutnie w czasach rewolucji i coraz więcej, coraz więcej właśnie tutaj firm stara się adoptować kryptowaluty. Dodam do tego jeszcze Twittera, no bo są te napiwki w Bitcoinie, także dzieje się bardzo dużo. Teraz szybko do kilku ważniejszych wydarzeń, a potem porozmawiamy sobie jeszcze o tym, co dzieje się w naszych projektach, bo również nazbierało się naprawdę dużo. Zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie, zostawcie komentarz, to mnie również motywuje. Dzięki, że ze mną jesteście. Pamiętajcie, że nagrywam dla Was, a nie dla siebie. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście MicroStrategy, MicroStrategy zwiększył stan posiadanych bitcoinów o osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt siedem w trzecim kwartale. I tutaj również ostatnio mówiliśmy o Tesli, która w trzecim kwartale bitcoinów nie dokupowała, a więc tak jak widzicie, ci inst-, inwestorzy instytucjonalni również są podzieleni, jedni kupują, inni nie, natomiast MicroStrategy zawsze te dołki skupuje i oczywiście tutaj ta informacja o zwiększeniu tutaj właśnie posiadanych bitcoinów tylko nam to tutaj potwierdza.
Oczywiście macie też wykres, możecie sobie przejrzeć, jak to wygląda zakup bitcoinów w poszczególnych kwartałach, jeżeli chodzi o MicroStrategy, a więc giganci bitcoina trzymają, giganci bitcoina uzupełniają, giganci bitcoina nie sprzedają. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście to, co dzieje się na Shiba Inu, przechodzi, słuchajcie, ludzkie pojęcie. Gratuluję wszystkim, którzy mają Shibę. Tak jak wiecie, ja nie jestem fanatykiem kupowania tego typu pozycji, gdzie nie widzę y, większej wartości niż tylko spekulacja, aczkolwiek czasami spekulacyjnie wchodzę. Jedyna Shiba, jaką ja miałem, to była Shiba, którą otrzymałem y, właśnie z Super Chargera albo z Syndicate'a, już nie pamiętam, na Crypto kropka com i te pozycje sobie na górce sprzedałem, także również jest to kolejna akcja na Crypto kropka com, która przyniosła mi dużo większe zyski niż sobie zakładałem. Natomiast wiem, że teraz wiele osób tutaj gdzieś tam kupuje. Pytaliście mnie, czy to jest dobry czas na zakup. Oczywiście ja uważam, że nie. Nie dlatego, że gdzieś tam nie uważam, że nie da się tutaj zarobić, ale ja nie lubię kupować właśnie wypompowanych shitcoinów. Uważam, że to jest duże ryzyko. Natomiast duże ryzyko, ale duże możliwości zwrotu. Tutaj decyzję pozostawiam absolutnie, absolutnie Wam. Jesteśmy, słuchajcie, na Comparicu. Trzeci największy wieloryb zakupił B T C o wartości trzydzieści siedem i pół miliona dolarów. Kolejny sygnał, że grube ryby skupują bitcoina. Grube adresy, te adresy bitcoinowe wielorybów również powiększają swoje bitcoiny, a więc nie tylko inwestorzy instytucjonalni, ale również inwestorzy prywatni. Widać, że tutaj gdzieś tam cały czas te bitcoiny są skupowane. Lecimy sobie dalej, bo dzisiaj jest dużo ciekawych rzeczy. Oczywiście RealFevr, słuchajcie, mieliśmy wczoraj spotkanie z C E O. Bardzo mnie cieszy to, w jaki sposób RealFevr podchodzi do swojej społeczności. To, że C E O robi takie update'y co parę tygodni, spotyka się ze społecznością, odpowiada absolutnie na wszystkie pytania, to jest mega rzecz. Lubię, kiedy jestem w projekcie i mam tak dobry kontakt z teamem, jak w przypadku RealFevr. No i słuchajcie, już dostaliśmy taką pierwszą zajawkę, została pokazana tutaj użyteczność właśnie, y, e, N F T, a więc momentów piłkarskich, jak to będzie wyglądać. Jeżeli chodzi o podsumowanie tego A M A, macie je w języku polskim, zrobił je nasz admin Piotr, a więc jeżeli chcecie poczytać, co nowego w RealFevr i co może się tutaj wydarzyć, warto tutaj absolutnie wejść na naszą polską grupę RealFevr, a oczywiście na Twitterze macie na Medium podsumowanie, w jaki sposób ta gra ma wyglądać i jaki plan ma na to tutaj RealFevr. Jeżeli chodzi o mnie, mam bardzo dużo momentów, tak jak wiecie, kupowałem paczki dwa razy, mam sporo tokenów RealFevr i czekam na rozwój tego ekosystemu. E, oczywiście wiele osób pytało mnie, czy nie boję się tego, że przyjdzie bessa i to wszystko pospada. Ym, tutaj widzę użyteczność. Pamiętajcie, że w mojej prywatnej opinii rynek, rynek właśnie play and earn będzie żył swoim życiem i uważam, że nawet w bessie wiele projektów może robić dobre wyniki, a więc ja tutaj jestem absolutnie, absolutnie długo terminowo. Natomiast oczywiście dołki będę skupował, taki dodatkowy koszyk będę sobie robił i w momencie, kiedy pozycja wróci, będę również zyski na tej, jak i na każdej innej pozycji realizował. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. No i słuchajcie, wystartowała bardzo duża kampania Crypto kropka com, Fortuna sprzyja odważnym. Mega hasło, ba-, zgadzam się z tym, słuchajcie, w stu procentach. Na rynku kryptowalut absolutnie trzeba mieć odwagę. Trzeba mieć odwagę, żeby robić to, czego nie robią inni. Trzeba mieć, mieć gdzieś tam upór, żeby robić to, czego nie chce się innym. To, co ja często bardzo powtarzam i robię, i również ta kampania z bardzo popularnym aktorem, myślę, że zaprocentuje. Samo Crypto kropka com oczywiście cały czas idzie do przodu. Moim zdaniem dzisiaj jest to absolutnie projekt, który ma najlepszy marketing i Crypto kropka com widać wsze-, wszędzie. Dzisiaj C E O był w C N B C, także również, również było grubo. Bardzo dobra informacja dla Crypto kropka com, także troszkę tutaj dał informacji. No i oczywiście to, co mnie cieszy, to, że rośnie C R O. Oczywiście idzie swoim tempem, rośnie, może nie szybko, ale mamy już zero dwadzieścia jeden. Obecnie, słuchajcie, jesteśmy dwadzieścia dwa procent poniżej A T H. Ja swoje C R O cały czas zarabiam pasywnie, kumuluję i jestem z Crypto kropka com tak jakby na dobre i na złe. Dla mnie jest to projekt, który ma być w moim portfelu na lata. Wierzę, że jeżeli przyjdzie ta masowa adopcja, to dzięki tym zabiegom marketingowym, dzięki pozyskiwaniu użytkownikom Crypto kropka com zrobi tutaj bardzo dobre wyniki. Natomiast to, co ja robię przede wszystkim, to używam produktów Crypto kropka com, giełdy, aplikacji, DeFi Walletu, płacę kartą, a więc jest to dla mnie coś, co ma absolutnie, absolutnie użyteczność, a nie tylko wartość spekulacyjną. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście Crypto Mayhem, a więc polski projekt, który wspieramy. Mamy różnego rodzaju misje do zrobienia. Przede wszystkim trzeba dołączyć na polski Telegram. Słuchajcie, tam również macie wszystkie informacje. Tam są również nasi admini, którzy pomagają Wam w różnych informacjach. Bardzo mocno obserwujemy Crypto Mayhem. Zobaczymy, jak ten projekt będzie się rozwijał. Już niedługo rozmowy branżowe. Zaprosimy po raz kolejny osoby z tego teamu i porozmawiamy sobie, co nowego w projekcie. Wiemy, że gotowa jest tokenometria, wiemy, że gotowe jest kilka rzeczy, także będzie również gorąco. To jest na pewno jeden z tych projektów, jeżeli chodzi o sektor Play and Earn, jeżeli chodzi o polski rynek, na który czekam bardzo, bardzo mocno. Lecimy sobie dalej. Oczywiście zakończyły się whitelisty na Ari dziesięć. Już niedługo, słuchajcie, wyniki. Mam nadzieję, że uda Wam się dostać. Myślę, że jest to projekt mega wartościowy. Jeżeli oglądaliście również nasz wywiad tutaj właśnie z C E O tego projektu, to ma-, macie podobne zdanie. Jeżeli chcecie więcej informacji na BeInCrypto, ostatnio był wywiad z Mateuszem Karą, a więc warto sobie to obejrzeć, żeby pewne rzeczy sobie poukładać i podjąć swoją, swoją, absolutnie swoją decyzję, czy jest to projekt wart zainwestowania, czy nie. Także warto tutaj również ten wywiad na BeInCrypto zobaczyć. Lecimy sobie dalej. Oczywiście Binance i kolejna akcja na Binance. Wszystkie ostatnie akcje na Binance dały bardzo dobrze zarobić. Tym razem mamy Launchpool, Launchpool nie Launchpad. Oczywiście czym to się różni, macie informacje na moim kanale. A więc tutaj kolejny projekt, możecie lokować swoje B N B i B U S D i one, ta, ta, te lokowanie pasywnie pozwoli Wam farmić D A R, a więc tutaj nic nie tracicie. Także ja oczywiście standardowo wrzucam, wrzucam tutaj swoje i B N B i swoje B U S D. Obecnie B N B mam trochę mniej, dlatego że moje B N B zostały zagonione do pracy właśnie na trawę. Film, filmik o trawie Wam szykuję, będzie niedługo. Mogę tylko Przeprosić, ale nagrywałem i tak jak mówiłem, po pierwsze nie włączyłem raz głosu, a potem wywaliło mi prąd. Po dwóch próbach nagrywania dałem sobie spokój. To nie był dobry dzień, to nie był mój dzień na nagrywanie, ale nagram ten materiał jeszcze raz, a więc na pewno go dostaniecie. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, pamiętacie, jakiś czas temu odbieraliśmy airdrop na Bybicie, no i tutaj, słuchajcie, będzie kolejny launchpad, tak, a więc token B C X, to co trzeba zrobić, oczywiście trzeba mieć K Y C, subskrypcja rusza już niedługo, za sześć dni, wczoraj było siedem, natomiast trzeba posiadać minimum pięćdziesiąt bit. Tak jak wiecie, ja dostałem tutaj bity z airdropa, ale spekulacyjnie, tak jak dawałem informację, sobie dokupiłem właśnie po to, żeby zobaczyć, czy ten launchpad będzie działał w dobry sposób i czy te projekty, które będą wchodzić na launchpadzie, będą dawały dobrze zarobić. Także tutaj kolejna akcja, zobaczymy. Po to właśnie kupiłem te swoje tokeny. Tak jak wiecie, ja zawsze tokeny giełdowe kupuję po coś. Nie kupuję ich spekulacyjnie, ale kupuję je po to, żeby w danym ekosystemie zarabiać. Zobaczymy, jak wyjdzie akcja na Bybicie. No i słuchajcie, oczywiście jesteśmy przy Solanie. Solana a Summer absolutnie trwa. Mamy DefiLand Accelerator na Raydium. No i tak jak Wam mówiłem, dzieje się absolutnie to, co mówiłem, że wiele projektów będzie wchodzić na kilku właśnie launchpadach na Solanie. Mamy Raydium, mamy Solanium, już mamy pierwszy projekt, który będzie tu i tu i myślę, że kolejne projekty również będą się pojawiać przynajmniej na dwóch czy trzech właśnie launchpadach na Solanie. Oczywiście ja czekam na Solster, aż ruszy. Liczę, że też jeszcze tutaj jest miejsce przynajmniej na trzy cztery mocne launchpady, jeżeli chodzi o ten ekosystem. No i na koniec oczywiście Chiliz, słuchajcie, tu się dzieje bardzo dużo, jesteśmy po mocnym tygodniu, po tygodniu listingów. Najlepszy oczywiście Arsenal, który dał bardzo dobrze zarobić. Dzisiaj dwa listingi, Leeds i drużyna z Turcji. Słabiutko, słuchajcie, bardzo słabe listingi. Natomiast pamiętajcie, jeżeli chodzi o mnie, ja uważam, że każdy tak naprawdę F T O, przynajmniej w mojej prywatnej opinii, mi służy do tego, żebym mógł mnożyć moje Chilizy i rzeczywiście raz jest taka akcja, że jest lepiej, tak jak Arsenal, raz jest gorzej, ale docelowo ta liczba Chilizów jak najbardziej rośnie. Dzisiaj, tak jak widzicie, dużo informacji, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Niedużo brakuje, słuchajcie, do dwudziestu tysięcy subskrybentów na moim kanale. Dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną na YouTubie, na Twitterze, za to, że wspieracie mnie na Telegramie. Krypto Ekipa nie śpi. Dzięki za uwagę. Hej ekipa i dobrego weekendu wszystkim.